Cieszę się, że mogę tutaj być z chłopakami. No jest to nasza taka mała rodzina, także myślę, że każdy tutaj czuje się dosyć swobodnie i już pierwszy trening pokazał, że wszyscy tak na dobrą sprawę chyba za sobą mocno tęskniliśmy. Jesteśmy tutaj, żeby nasze zadanie spełnić. Będziemy grali z Litwą i z Macedonią. Oczywiście to można powiedzieć, że te mecze nie mają jakiejś większej stawki, bo jesteśmy gospodarzem Eurobasketu i nie musimy wygrywać, ale my chcemy. Chcemy na pewno mocno pograć, chcemy dobrze się zaprezentować i przypomnieć kibicom o sobie.